Cześć, czas do premiery ucieka, więc lecimy z kolejnymi factsheetami. Tym razem dostaliśmy troszeczkę konkretniejszy sprzęt niż miał miejsce on do tej pory i startujemy od John Deere'a dziewięć R X, czyli takiego modelu, który sobie możecie teraz oglądać. Te factsheety teraz zaczęły się pojawiać troszeczkę w różnej formie, w różnych miejscach, to znaczy na stronie nie było wszystkich, część pojawiła się w innych lokalizacjach. Nie wiedzieć czemu tak to się dzieje, że nie wszystkie są publikowane w tej formie takich kart, które tutaj sobie możecie teraz oglądać. Więc startujemy od tej pierwszej karty. Mamy John Deere'a łącznie z talerzówką Bednara. No i jeżeli chodzi o tego John Deere'a, to mamy tak, od pięciuset trzydziestu dziewięciu koni do sześciuset dziewięćdziesięciu jeden. Pojemność zbiornika paliwa no gigantyczna, bo tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt litrów, masa własna również dwadzieścia pięć i pół tony, no i cena tak samo zabójcza jak masa i pojemność zbiornika, pięćset czterdzieści pięć i pół tysiąca na PowerShifcie czterdzieści kilometrów na godzinę. I teraz jeżeli chodzi o tego Bednara, no to wymaga on pięciuset osiemdziesięciu koni, czyli jak widzicie, żeby swobodnie sobie tutaj podziałać, to w przypadku tego John Deere'a ta najuboższa wersja pięćset trzydzieści dziewięć będzie po prostu za tą kwotę no za mała, jeżeli chodzi o ten sprzęt, więc mamy pięćset osiemdziesiąt wymagana moc, osiemnaście i cztery szerokość robocza, cena sto dziewięćdziesiąt cztery i pół tysiąca, masa własna dwadzieścia jeden i pół tony, prędkość pracy robocza osiemnaście kilometrów na godzinę, czyli taki oto zestawik. Kolejny sprzęt to Silo King, czyli no tutaj na starcie, znaczy może nie tyle na starcie, tylko może na, na początku gry też będą dostępne jakieś większe maszyny, jak teraz to się zaczęło tutaj w factsheetach pokazywać, czyli jeżeli będziecie sobie chcieli coś zmiksować, no to proszę bardzo, od trzydziestu pięciu metrów sześciennych do czterdziestu pięciu metrów sześciennych. Takie są możliwości, jeżeli chodzi o pojemność. osiemdziesiąt tysięcy w zakupie to jest całkiem niedużo, jak za taki, za te, za te gabaryty tego sprzętu można powiedzieć. Masa własna trzynaście i siedem tony, wymagana mocno i tutaj potrzebne jest konkretnego sprzętu, bo dwieście czterdzieści koni. Jest jeszcze jedno ujęcie tutaj, które możecie zobaczyć, ale zarówno na tym, na tej małej karcie, jak i na tej dużej te wszystkie dane są takie same, dlatego tutaj, tak można powiedzieć, są publikowane w różnych miejscach. No i teraz pora na manitkę M L T. No i w przypadku tej teleskopówki macie manuala plus PowerShifta, masa własna dziewięć i dwie tony, cena zakupu sto trzydzieści dziewięć tysięcy, czyli stosunkowo niedużo, sto dwadzieścia sześć litrów, jeżeli chodzi o pojemność zbiornika na paliwo, sto czterdzieści jeden koni, no i prędkość poruszania się czterdzieści kilometrów na godzinę. No i tu jeszcze jedna przebitka z tą manitką w akcji.
Zwróćcie też uwagę, że porusza się ona tutaj po ściernisku i jakoś tutaj za bardzo na tym ściernisku jego ugniatania niestety nie widać, ale no nie wiemy, z jakiej wersji gry tutaj to ujęcie pochodzi. No i Oxbow, Oxbow już opatrzone, że tak powiem, katują nas nim na każdym kroku w stosunku do nowych upraw, czyli mamy tutaj w tym przypadku ten sprzęt, który tutaj widzicie, E P D pięćset czterdzieści E. I teraz tak, dziewięćset pięćdziesiąt litrów zbiornik na paliwo, trzy i osiem szerokość robocza, cena no spora, pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy, czyli ponad pół miliona. Trzeba za taką zabawkę dać, żeby mieć ją na własność. dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę prędkość poruszania się, dziesięć kilometrów na godzinę prędkość robocza, czyli nie za dużo tego groszku nie nazbieracie jakoś tam w krótkim czasie. trzysta dziewięćdziesiąt sześć koni, trzy i siedem metra sześciennego zbiornik, czyli no też nie za dużo, że tak powiem, uda się tam tego zgromadzić, trzeba będzie dosyć często wysypywać. No i skrzynia C V T dwadzieścia trzy i trzy tony masa własna. I jeszcze jedno ujęcie na ten sam sprzęt, tylko w trochę innym układzie factsheeta. I to, co się tutaj da zauważyć, to oczywiście to mgłę z tyłu, która akurat w tym oświetleniu, w tym ujęciu, dodając jeszcze do tego powiedzmy jakąś tam jesień, całkiem nieźle wygląda. Można mówić o niej co się tam chce, ale prawda jest taka, że chyba wolę oglądać ten zamglony horyzont gdzieś tam na ko-, na końcu tej mapy niż to, co było kiedyś, czyli takie łyse, gołe tekstury rozpikselowane. Im dalej, tym było gorzej, więc szczerze to wolę tą mgłę wolumetryczną niż to, co było w tym momencie w dwudziestce dwójce. Jak widzieliście, ostatnio trochę Was katowałem, że tak powiem, informacjami ze stajni Giants. Otóż tam się troszeczkę dzieje. Trochę ludzi odchodzi, trochę ludzi jest przyjmowanych jako juniorów, jeżeli chodzi o projektowanie i grafikę. No to też tak to wygląda, że słucha-, szukają też ludzi związanych z animacjami postaci, więc tutaj w tą stronę widać Giants się rozwija i idzie. Pamiętajcie, że jeszcze nic o tych opcjach dialogowych i animacjach postaci oraz animacjach twarzy jeszcze nie wiemy. Ja obstawiam, że będą to jakieś postacie rozsiane po mapie, gdzie podchodząc do nich będą gdzieś tam z nimi jakieś interakcje, czy to w formie jakiegoś tam opowiadania o danej lokalizacji, czy to może w jakiejś innej formie, może kontrakty, może, może coś związanego z, ze skupami, ciężko tutaj powiedzieć, być może tutaj sprzedawcy zwierząt będą mieli coś do powiedzenia, można tutaj długo, długo wymyślać. Zostało troszeczkę ponad miesiąc do premiery, więc wydaje mi się, że powoli te karty też im bliżej zaczną się odkrywać, co ciekawsze i co nowsze i co niespotykane do tej pory. Pewnie zostawią na koniec, żeby podbić sobie preordery, co jest no, logicznym zabiegiem. Ode mnie to tyle, na razie. Cześć.